Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj przygotujemy lekką sałatkę z jajkiem i wędzonym łososiem. Zapraszam do oglądania. Trzy ugotowane jajka kroję w łódki. Do tego dwa pomidory i pół czerwonej cebuli. Następnie do miski dałem sześćdziesiąt mililitrów oliwy, trzy łyżki wody. Do tego dodaję około trzy łyżeczki musztardy słodko-ostrej i całość dokładnie mieszam. Na talerz daję miks sałat. Na to układam pomidora, jajka, dodaję wędzonego łososia, cebulę i całość polewam sosem. Sałatka jest już gotowa. Życzę smacznego i zapraszam do subskrypcji kanału. Cześć i do zobaczenia w kolejnych filmach.